Siemanko widzowie, omówimy sobie dzisiaj pojemniki oraz naklejki z Antwerpu. Także na pierwszy rzut oka widzimy, że mamy dość mały supply. Największy jest supply pojemników z legendami. Ale cenowo wyglądają całkiem spoko. Po wyjściu Paryża oczywiście legendy sobie, legendy oraz jak i naklejki, wszystko sobie pospadało. Tutaj w prawie 10 zł do tych 2,60. I teraz sobie wszystko powoli odbija. Także myślę, że to jest całkiem spoko czas, żeby sobie nakupić właśnie jakieś takie unikalne pojemniki, gdzie mamy właśnie naklejki, które się już nie powtarzają, typu Cloud9 czy Copenhagen Flames. Chociaż moim zdaniem z Antwerpu ja bym bardziej polecił może autografy, bo jak widzimy, najmniej mamy autografów z kandydatami, jest tylko ich 6000 na rynku, a w nich znajduje się autograf Roxa, który jest bodajże najdroższym autografem. Tak, jest <laughs> najdroższy, obecnie 600 zł kosztuje. A wcześniej te kapsułki sobie chodziły po 6 zł, obecnie te 3,50, także nawet jeżeli ktoś by sobie parę zakupił, to myślę, że to jest bardzo fajna opcja. Poza tym myślę, że na pewno pojemniki z logami drużyn, bo praktycznie w każdym mamy jakieś drużyny, które już się nie pojawiły na turnieju w Paryżu. A z autografu właśnie kandydaci myślę, że są najlepsi do kupienia. Co do naklejek. Naklejki po oczywiście spadkach. Tutaj Cloud9 z 230 spadło sobie do 100 i obecnie kosztuje już 150, także wszystkie naklejki odzyskują powoli swoje ceny. Także jeżeli ktoś chciałby zainwestować w jakieś starsze naklejki, to myślę, że to jest bardzo fajny moment.
I jeżeli ktoś chciałby inwestować właśnie w autografy, to najlepiej jakby sobie poszukał jakiś z fajnym designem, z jakimiś minkami, jakieś takie unikalne. Wtedy na pewno, tak jak na przykład tutaj Woody, wtedy na pewno mamy pewność, że ta naklejka nie straci jakoś za bardzo na swojej cenie. Tutaj akurat Woody z 20 na 3 zł, także jak dla mnie no to to jest praktycznie jak za darmo. Poza tym mało jej mamy na rynku. Także jeżeli ktoś ma czas, to można sobie poszukać właśnie takich perełek i na pewno teraz, gdy te wszystkie ceny są tak nisko, można sobie fajnie zarobić.